Cześć kochani, Madzia Kordecka, English for Busy. Prawie zamarzam, ale postanowiłam dla Was nagrać filmik, ponieważ jestem w takim miejscu. Tak, jestem nad morzem. I wiecie co? Patrzę sobie, obserwuję tutaj ludzi i pomyślałam, że, pomyślałam sobie, że powiem Wam troszeczkę o tym, jak my ludzie z małych trosk wytwarzamy sobie sami wielkie katastrofy, które odgrywają się tak naprawdę tylko w naszej głowie. Poprzez zamartwianie się, poprzez szukanie dziury w całym. Jestem, słuchajcie, sobie w spa, wellness, cztery gwiazdki. Generalnie wszyscy powinni mieć uśmiechy do, od ucha do ucha, banan, no bo przecież kurczę, mam, mamy tutaj wszystko, naprawdę, jedzenie podane, no ale jeśli zamiast dziesięciu potraw pojawi się osiem, to Polak pomyśli sobie, kurde, coś jest na rzeczy. Gdzieś byłam, czy gdzieś byłem kiedyś w innym hotelu i tam dawali dziesięć potraw. Albo świeżo wyciskane soki. No skandal po prostu. Jestem sobie w strefie relaksu. Słuchajcie, wczoraj na przykład jedna pani była sobie w strefie relaksu i sobie tak kobita e, uprzykrzyła ten pobyt w strefie relaksu, ponieważ cały czas nadawała, że Matko Święta, jak ona w ogóle jest w strefie relaksu, płaci tutaj za nie wiadomo co, a jakieś dzieci bezczelne po prostu jej się tutaj obok niej coś tam powiedzą, czy głośniej, czy głośniej krzykną, no i tragedia. No i po wyjeździe. Słuchajcie, jeśli zaczynacie się martwić, to naprawdę zadajcie sobie pytanie, czy macie wpływ na to swoje zamartwienie, czy to jest rzeczywiście, macie jakiś taki rzeczywisty problem. Bo martwić się warto, ale tylko wtedy, kiedy mamy na coś wpływ. Na przykład e, nie wyłączyliście żelazka i poprzez martwienie się e, zadajecie sobie pytanie, no okej, skoro nie wyłączyłam żelazka albo nie jestem pewna, czy go wyłączyłam, to co, mogę coś na to zaradzić? Po prostu ruszyć tyłek do domu z powrotem i sprawdzić, czy rzeczywiście to żelazko jest wyłączone. I wtedy jest okej, martwienie jest wtedy okej. Natomiast jeśli martwicie się na to, na, na co zupełnie nie macie wpływu, to to jest strata energii. To jest robienie właśnie sobie katastrof w naszej głowie z małych trosk. A co więcej, nie wiem, czy wiecie, że jak martwicie się na przykład o kogoś, to odbieracie tej osobie energię. To są po prostu fakty, więc nie ma sensu słuchać naszego umysłu i właśnie podążać za tymi strumieniami, za tym strumieniem myśli pełnych obaw.
Zaraz odmarznie mi prawa ręka, w związku z tym e, czas już chyba kończyć te moje wywody. <laughs> Słuchajcie, bardzo, bardzo cieplutko Was pozdrawiam. Idę się napić e, herbatki. Jest, tu mi, jest mi tu pięknie, jutro już wyjeżdżam. Natomiast, e, natomiast jest po prostu cudownie. Chwilę Was zostawię z tym widokiem i e, do zobaczenia, słuchajcie, już mam nadzieję niebawem.